Nie bez powodu jesteśmy w otoczeniu betonowych murów. To twoje ograniczenia, to schematy myślowe. Ćwiczysz mięśnie, biegasz na siłownię. A co z centralnym układem dowodzenia? Pamiętaj, tylko mistrzowie i wygrani korzystają ze współpracy z psychologiem. Tchórze i przegrani tego nie robią. Dzień dobry Państwu. Dziś chciałabym polecić Państwu temat, który niby powszechnie znany, opisany w bardzo wielu książkach, ba, podręcznikach i tak dalej, a jednak wydaje mi się, że na tyle istotny, żeby ciągle o nim mówić i ciągle przypominać. Cóż to za temat? Dorosłe dzieci alkoholików. Proszę Państwa, syndrom D D A to nic innego jak takie zachowania ludzkie, które są wynikiem bardzo często tego, co przeżyliśmy jako dzieci. Takie osoby z takim bagażem doświadczeń charakteryzują się kilkoma, kilkona, kilkunastoma specyficznymi cechami. Wśród nich pierwszą, zasadniczą jest brak kontaktu z własnymi emocjami. Drugą z takich cech jest zasada trzech razy nie. Po pierwsze, nie warto mówić. Po drugie, nie warto się skarżyć, a bo oznacza to, że trzeba zaufać. I po trzecie, po trzecie, nie wolno czuć. Jak to rozumieć? Otóż, proszę Państwa, kiedy mówimy o alkoholizmie, nasze pierwsze skojarzenie to jakieś, prawda, niziny społeczne, coś na kształt lumpenproletariatu. A wcale nieprawda, że tak jest.
Mało tego, bardzo często alkoholizm jest udziałem osób z pierwszych stron gazet, celebrytów, nauczycieli, prawników, dyrektorów, prezesów. Krótko mówiąc, osób, które na tak zwany pierwszy rzut oka nawet w naszych najśmielszych oczekiwaniach nie zostałyby przez nas dotknięte podejrzeniem o coś takiego. A zatem nie wolno mówić, prawda, bo to wstyd, bo co ludzie powiedzą, bo zaburzy to przecież obraz y, idealnych rodzin, y, idealnego wizerunku, zaszkodzi interesom, bo to wstyd. Nie warto ufać. No przecież, nawet jeżeli spróbuję o tym powiedzieć, to kto mi w to uwierzy? Kto uwierzy, że pani prezes po przyjściu do domu pierwsze co robi, to sięga po kieliszek, prawda, na rozluźnienie. A później zaczyna się gehenna. Kto uwierzy, że pan mecenas, pan nauczyciel, pan doktor pije na umór, a często gęsto również staje się później agresywny. I nie wolno czuć. Cóż to oznacza? Oznacza to ni mniej, ni więcej, że jeżeli przestanę czuć, yy, przestanę, ogłuchnę na wyzwiska, ogłuchnę na yy, złe słowa, na poszturchiwanie, na bicie, na krzyki, na ubliżanie, upokarzanie, poniżanie, to tak jakbym trochę założył zbroję, prawda? Jakby nie dotyczyło to mnie.
I proszę Państwa, bardzo szybko te zachowania związane z tym, z tą zasadą trzech nie, stają się jakby genetycznie wpisane w nas. Stają się mocno wdrukowane w naszą psychikę. Bywa, dorastamy, wyrastamy, sami idziemy w życie i co się dzieje? Bardziej lub mniej świadomie powielamy tę kalkę. Po prostu powielamy te zachowania. Zanim jednak dorosłe dziecko alkoholików stanie się dorosłe, jest dzieckiem i zazwyczaj takie dziecko przyjmuje cztery z, ze znanych strategii. I tak, pierwsza z tych ról to tak zwany bohater. Jeśli w takiej rodzinie jest więcej niż jedno dziecko, to zwykle to najstarsze dziecko bywa takim domowym bohaterem. Na czym to polega? To jest właśnie taka strategia, taka rola opiekuna młodszego rodzeństwa, a często również tych y, alkoholowych rodziców. To jest y, osoba, która pilnuje, jeśli w ogóle jest taka możliwość, płacenia rachunków, y, robienia zakupów, dbania o młodsze rodzeństwo. W roli, występuje taka osoba w roli wychowawcy, opiekuna, w roli takiego rodzica, prawda, jakby rodzica zastępczego, z całym bagażem jego obowiązków, zobowiązań, takiego kogoś, kto właśnie zastępuje temu młodszemu rodzeństwu tych niewydolnych, dysfunkcyjnych rodziców.
Wysłuchując żalów, zabezpieczając potrzeby, pilnując tego, żeby nie chodziły głodne, prawda, żeby miały gdzie spać i tak dalej, od tych najbardziej podstawowych do tych emocjonalnych. To jest funkcja bohatera. W dorosłym życiu takie dziecko, dorosłe dziecko alkoholików, to jest właśnie zwykle ktoś, kto jest opiekunem, aprowizatorem, powiernikiem, osobą nadodpowiedzialną za wszystko i za wszystkich, broniącym, nadodpowiedzialnym właśnie, przyjmującym na siebie wszystkie ciosy, biorącym na siebie cały bagaż obowiązków, bo po prostu powiela tę wspomnianą wcześniej kalkę. Drugą strategią i drugim takim schematem, proszę Państwa, jest tak zwany kozioł ofiarny. O ile bohater to była osoba, która sama dobrze się uczyła, nie sprawiała trudności, prawda? Przejęła te obowiązki rodzicielskie na siebie, o tyle kozioł ofiarny to jest strategia polegająca na tym, że kłopoty w szkole, kłopoty na podwórku stają się czymś, co niejako ma być takim sygnałem, prawda? Zwróćcie na mnie uwagę, takim głosem wołającym, pomóżcie mi, niech ktoś w końcu coś z tym zrobi. To jest nic innego, tylko rodzaj takiego krzyku rozpaczy, który ma zasygnalizować otoczeniu, że dzieje się źle, że dzieje mi się krzywda, z którą nie umiem sobie poradzić, a jestem ofiarą sytuacji. Cóż zatem robi w dorosłym życiu taka osoba? Powiela ten schemat. Bardzo często <clears throat> sama staje się alkoholikiem, nadużywa wszelkich dopalaczy, narkotyków, różnego typu środków, prawda, psychotropowych i tak dalej. Rozrabia, buntuje się, a zatem jest kozłem ofiarnym.
Takim człowiekiem, który jest ofiarą wychowania, sytuacji domowej, tego, że nikt w porę nie zareagował, nie usłyszał jego wołania, a zatem ten wdrukowany wzorzec powiela bardzo często bez, yy, nawet bez udziału własnej świadomości, bez takiego yy, poczucia, że coś tu jest nie tak, że coś tu nie gra, coś tu się nie klei, że dlaczego ja to robię, dlaczego ja się niszczę, prawda? Ten kozioł ofiarny jest ofiarą sytuacji, jest ofiarą y, tego, co działo się kiedyś, a nie przepracowało się. I w związku z tym on po prostu inaczej nie umie. Reaguje w sposób naturalny dla siebie. Tak, jak go wychowano, tak, jak został nauczony. Kolejną strategią, proszę Państwa, to jest dziecko aniołek. Dlaczego aniołek? Zwykle mówimy o kimś, że ma anielską cierpliwość, prawda? Niczego nie wymaga, nie krzyczy, nie upomina się, jest takie jakby oderwane od życia, zamknięte w sobie, nie skarży się, nie prosi, tak jak mówiłam, nie krzyczy, nie tupie nogami. Zwykle nie sprawia większych kłopotów wychowawczych, żyjąc we własnym świecie. W związku z tym to, co powiedziałam na samym początku, prawda, anielska cierpliwość, to jest to odcięcie, nie czuć. Stworzyć sobie bańkę z własnym światem, żeby przetrwać. To jest strategia przetrwania, ni mniej, ni więcej. Takie dziecko w dorosłym życiu również stosuje tę strategię. Nie upomina się o swoje, nie walczy, cierpliwie znosi swój los, ma jakiś tam własny świat, ale jest takie właśnie pogodzone, jak gdyby z tym wszystkim. Tylko takie dziecko też nie nawiązuje z nikim relacji, nie wchodzi w bliskie związki, bo nie umie, nie potrafi mówić, chcę tego czy tamtego, to czy tamto mi się nie podoba.
Zostało wychowane w ten sposób, prawda? Nie czuć, nie komunikować, nie wymagać, nie czepiać się, dać święty spokój. I mimo tego, że bardzo cierpi z tego powodu, to te relacje we własnych związkach są też zaburzone, prawda? Bo albo nie umie utrzymać tego związku, bo ta druga strona chciałaby coś wiedzieć, chciałaby poczuć autentyczną bliskość. A tenżeż aniołek, pomimo tego, że jest taki grzeczny i cierpliwy, to nie jest gotowy na to, bo nie potrafi tego wyrazić. To nieprawda, że nie czuje. Czuje, ale nie umie o tym mówić. Ba, nawet nie wie, jak to zrobić. Chociaż bardzo tego potrzebuje. I ostatnia ze strategii, proszę Państwa, to strategia maskotki. To takie dziecko, które jest żywe, przytulanka taka, prawda, która błyskawicznie dostosowuje się do sytuacji. Jest cieplutka, uśmiechnięta, pozornie nic, niczym niedotknięta, ale tylko pozornie, bo znowu wtedy, kiedy alkoholiczny rodzic ma humor, no to jest, prawda, maskoteczką tatusia, mamusi. Natomiast jeżeli nie ma tego humoru, to tak jak z maskotką jest odstawiana, prawda, na, do kąta i te same zachowania powiela w swoim dorosłym życiu. I proszę Państwa, nic dziwnego, że również ma problemy z nawiązywaniem trwałych relacji. Jeśli już je buduje, to na zasadzie takiej, że one są zasłużyłeś, mam humor, to tak, takiej uznaniowej, prawda? Jeśli nie, to fora ze dwora. Nie potrzebuję cię w tym momencie. Co autentycznie mija się z prawdą.
Bo przecież wszyscy i non-stop mamy potrzebę akceptacji, samoakceptacji, potrzebę szacunku, potrzebę przynależności, potrzebę bycia kochanym. Tylko że takie dziecko maskotka nie umie tego ani pokazać, ani o tym opowiedzieć. Ba, nawet często gęsto nie umie tego nazwać, bo nikt jej tego nie nauczył, prawda? I również traktuje na przykład swojego potencjalnego przyszłego partnera tak samo. Kiedy mam humor, to jesteś cacy, kiedy nie mam humoru, jesteś B. Czyli pobawiłem się, było mi fajnie, zaspokoiłem jakąś tam swoją potrzebę, po czym odstawiam cię do kąta, bo musisz zasłużyć na moją uwagę. I znowu jesteśmy na kolejnym piętrze, prawda? Kolejnym klocku domina. Po raz kolejny budujemy tę zaburzoną sytuację, utrwalamy ją, bo takie osoby po pierwsze w swoim dorosłym życiu cechują się tym, że nie umieją bądź y, są przerażone koniecznością stworzenia trwałej, autentycznej, szczerej, długotrwałej relacji z drugim człowiekiem. Nie umieją zaufać drugiemu człowiekowi. Yy, uciekają się do kłamstwa, do jakichś takich zakulisowych działań, ażeby osiągnąć to, na czym im zależy. Bardzo często po prostu powielają też wzorce, tak jak ten kozioł ofiarny, prawda, czyli same sięgają po alkohol, po używki, stają się dokładnie tacy sami jak ich rodzice.
Dlatego, proszę Państwa, jeśli ktoś z Państwa czuje, że ma z tym problem, że zaobserwował u siebie tego typu zachowania, nie czekajcie. Nie czekajcie, szukajcie pomocy. To nie wstyd, a wręcz przeciwnie. To konieczność, to najlepsza strategia przetrwania, uporządkowania życia, poczucia się wolnym od tych niekomfortowych, niechcianych, złych wzorców, które niczemu nie służą, a rujnują nas. Nie pozwalają na wykorzystanie pełni naszego potencjału, naszego człowieczeństwa i na zaspokojenie naszych potrzeb. Nie czekajcie, szukajcie pomocy. Jeżeli ktokolwiek z Państwa miałby ochotę przepracować to ze mną, zapraszam. Link do mojej strony znajdzie się pod filmem. Dziękuję ślicznie.